Początek był dobry w naszym wykonaniu, może nie idealny, przez co kilka razy zawodnicy z Bydgoszczy dochodzili do sytuacji rzutowych sam na sam. No i wtedy właśnie Czarek w bramce tutaj wyczyniał cuda, odbił bardzo dużo tych piłek. Dzięki temu my mogliśmy prowadzić swoją grę, rzucać bramki i z kontry, i z ataku pozycyjnego. No to pomogło nam jakby odskoczyć z tym wynikiem i potem już tak naprawdę do końca tylko powiększać tą przewagę.
Rotacja też dzisiaj wielu zawodników chyba liznęło tego parkietu.
Tak, no sytuacja była akurat tak dobra dla nas, że wszyscy zawodnicy weszli. W zasadzie chyba od 20 minuty pierwszej połowy już dokonaliśmy bardzo wielu zmian. W drugiej połowie te zmiany jakby zostały na boisku, te osoby, które weszły, więc dopiero te ostatnie 15 minut w zasadzie, może nawet niecałe, znowu wróciliśmy do tego składu, którym rozpoczynaliśmy.
Wszystkie dzieci zapraszam na Kicka, tutaj po mojej prawej stronie, tak? Pod tym wielkim napisem Powiat Olsztyński. Zapraszam, zapraszam wszystkie dzieci z piłeczkami, tak? Te zielone piłeczki wszystkie trafiają na tą stronę.
No i na koniec próbowaliśmy jeszcze ćwiczyć w innym ustawieniu zupełnie tą grę.
Halo, panowie, zapraszam was też, tak? Zapraszam, chodźcie.
Można było to pograć też inaczej, ale też nie chodziło jakby o nabijanie wyniku tak naprawdę do końca, tylko o to, żeby przećwiczyć te fragmenty, na które no, mamy mniej czasu.
Panie trenerze, jest dobrze, ale chyba nie może tutaj absolutnie nic usypiać was jako Warmii.
Piłeczkę.
Idzie dobrze, może być jeszcze lepiej, ale chyba do tego trzeba też chłodnej głowy i spokoju.
Michał i Filip poprowadzą dzisiaj z wami zajęcia. Chodźcie tutaj, chodźcie, zapraszam was, zapraszam.
No tak jak właśnie to pan mówi, no, sytuacja jest dla nas bardzo dobra, ale absolutnie nie wpadamy tu w jakiś samozachwyt, my musimy dalej ciężko pracować, bo no też nie oszukujmy się, na razie graliśmy raczej z zespołami z tego dołu tabeli, jeszcze z nikim z góry nie graliśmy, dopiero te mecze pokażą tak naprawdę, w którym jesteśmy miejscu.
Chodźcie tu z przodu stańcie. Halo, chodźcie, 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 chodźcie. Słuchamy kolegów. Proszę.
Więc no, to są wyniki, które nas cieszą. To, że wygrywamy dosyć spokojnie, wysoko, to jest bardzo fajnie, ale to absolutnie nie wpływa jakby na naszą pracę i na to, żeby nas tu uśpić.